Demonstracja przed Sądem Okręgowym w Tarnowie mieszkańca Iwkowej. Włodzimierz Knurowski z Iwkowej protestuje przed Sądem Okręgowym w Tarnowie drugiego października dwa tysiące trzynastego. Pisze na jednym z plakatów: siedem powodzi w przeciągu sześciu lat zniszczyło nas całkowicie. Reszty dokonał skorumpowany wymiar sprawiedliwości i komornik, który dziewiątego listopada dwa tysiące piątego spacyfikował gospodarstwo, kradnąc w tym dniu szesnaście świn, świń i jednego konia. Sprawcy kradzieży chodzą do dziś bezkarnie.
Prokurator twierdzi, że na tą przyczepę załadowano dziewiętnaście sztuk trzody chlewnej, na tej przyczepie jest trzydzieści dwie sztuki. Tu widać, jak facet kradnie po prostu prosiaka do szoferki. Policjant udaje, że nie widzi. No do obecnej chwili nie wykryto sprawców tej kradzieży i po prostu zabrano trzy klacze. Yy,
Ale dlaczego panu zabrali te zwierzęta?
po prostu zabrali, bo mnie zapłacił trzydzieści sześć tysięcy podatku yy, po prostu gruntowego i dzierżawy dla Akademii Rolniczej w Krakowie.
Ale faktycznie pan nie zapłacił tego podatku?
Nie zapłaciłem, bo miał siedem powodzi w przeciągu sześciu lat.
A dlaczego?
Po prostu powódź niszczyła wszystko, a za te nasze powodzie odpowiada obcy kapitał Carlsberg Okocim, który miał należycie utrzymywać rzekę Uświcę na odcinku trzech kilometrów. Tak leżące drzewa w korycie rzeki spowodowały te powodzie. Na mojej stronie internetowej pod hasłem w w w kropka knurowski kropka c b a kropka p l jest reportaż zrobiony Mętna woda, który mówi cało, o całości tej sprawy.
Czyli pan twierdzi, że nie zapłacił pan podatków przez powódź, a powódź była spowodowana przez browar i później panu w związku z tym skonfiskowano zwierzęta.
Tak. Tak, wszystko. Zniszczono mnie całkowicie, nawet zlicytowano mi część gospodarki i tego nie, wy, nie, wy, nie, wy, nie wybaczę.
A dzisiaj jest proces.
Dziś jest po prostu sprawa, dziesiąta trzydzieści, sprawa o gówno. Po prostu ja nazywam za po prostu to, że sfotografowano odchody końskie, zostałem ukarany, że moje konie były u sąsiada w burakach i zrobili, zrobiły, zrobiły po prostu szkodę za to, że dowodem jest to gówno, że konie były w burakach, a Iwkowa, a te powodzie były w gminie Brzesko.
Mhm. A pan mieszka gdzie?
Ja, y, mój rodzinny dom jest w Iwkowej, tam się urodziłem, a dzierżawiłem pola w Porębie Spytkowskiej. Od
Sprawa Włodzimierza Knurowskiego.
Te dwa drzewa spowodowały pięć powodzi w jednym roku. siedem milionów strat.
Sąd Okręgowy w Tarnowie rozpoznaje sprawę obwinionego Włodzimierza Knurowskiego, który stanął pod zarzutem tego, że w nocy z trzeciego na czwartego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku w miejscowości Iwkowa powiatu brzeskiego nie zachował zwykłych środków ostrożności przy trzymaniu swoich koni, które to po wyjściu na nienależący, nienależący do niego grunt rolny zniszczyły sadzonki buraków na sumę strat wynoszącą około pięćset złotych na szkodę Jana Tuczni. Sąd Rejonowy w Brzesku, rozpoznając sprawę w ramach tego zarzutu, wyrokiem z dnia siedemnastego stycznia dwa tysiące trzynastego roku uznał obwinionego Włodzimierza Knurowskiego za winnego tego, że w nocy z trzeciego na czwartego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku w miejscowości Iwkowa powiatu brzeskiego nie zachował zwykłych środków ostrożności przy trzymaniu swoich koni, które to po wyjściu na nienależący do niego grunt rolny zniszczyły sadzonki buraków, wymierzył mu karę grzywny w kwocie dwieście złotych. I z wyrokiem tym nie zgodził się obwiniony. Obwiniony wniósł apelację od tego wyroku.
Proszę Wysokiego Sądu. Po pierwsze, ta sprawa nie powinna widzieć dzienna, e, światła e, dziennego w sądzie. Ja tak będę mówił po chłopsku. Po, po pierwsze, dalej twierdzę, że nigdy matka nie odejdzie od swojego dziecka, a ja miał trzy konie i rzekomo, że matka ze źrebakiem była w tym polu. Bom się przekonał, bo chowam zwierzęta. Drugi raz zdjęcia zrobione przez funkcjonariuszy, bardzo dobrze, że oni zrobili. Świadczą o tym, że tam koni nie było. Bo proszę sądu, nie mógł koń ugryźć buraka rosnącego do góry, co mówił w sądzie w Brzesku, zostawiając liście nieugryzione, a ugryźć go tu z boku. W jaki sposób ten koń ugryzł w połowie buraka? To ja mówię, czy klęknął na przednie kolana i pysk wystawił pod kątem prostym? Znawca powinien wycenić i dopiero ocenić i oddalić wniosek tego wszystkiego. Na mój chłopski rozum. Dlaczego jestem prześladowany?
Ja tam mówię, że w sądzie jest układy mafijne. Czy nie ma mafijnych układów w sądzie? Czy sędziowie nie współpracują z, z przestępcami? Tej sprawy.
Więc proszę
Dlaczego i mnie to zdziwił wezwanie na tą sprawę w dzisiejszy dzień, jeżeli ja dostaję wezwanie do odbycia kary w więzieniu i przyjeżdża policja do mnie, to było chyba siódmego sierpnia tego roku, dwa radiowozy, nie wiem w sumie ile było, bo z Nyski nie wyszli wszyscy policjanci, bo ja nie uciekł ani oporu nie stawiał. Proszę Wysokiego Sądu, i za mnie wpłocą urząd gminy tu karę. Ja myślał, że jest sprawa zamknięta, bo ja powiedział, że ja nie pójdę, nie zapłacę, bo nie mam za co, odrobić nie mogę, bo mi powiedział e, pani sędzia w Brzesku, że będę odrobił, nie, bo on jest chory, to pójdę siedzieć. Na tom się zgodził. I przyjeżdżają po mnie. Trzy razy byli po mnie. Proszę Wysokiego Sądu zliczyć koszta. Kto płaci? Podatnicy. Ja też płacę za te paradoksy, co się dzieją w policji i w sądzie brzeskim.
Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej w sprawie o sygnaturze akt dwa K A czterysta dwadzieścia dwa przez trzynaście dnia drugiego października dwa tysiące trzynastego roku Sąd Okręgowy w Tarnowie w drugim Wydziale Karnym w składzie przewodniczący sędzia Sądu Okręgowego Barbara Polańska-Seremet, protokolant starszy sekretarz Ewa Bilińska po rozpoznaniu sprawy Włodzimierza Knurowskiego obwinionego o wykroczenie z artykułu siedemdziesiąt siedem Kodeksu Wykroczeń, artykułu sto pięćdziesiąt sześć paragraf pierwszy Kodeksu Wykroczeń w związku z artykułem dziewięć paragraf pierwszy Kodeksu Wykroczeń na skutek apelacji wniesionej przez obwinionego od wyroku Sądu Rejonowego w Brzesku z dnia siedemnastego stycznia dwa tysiące trzynastego roku sygnatura akt dwa W siedemset czterdzieści łamane przez dwanaście na podstawie artykułów czterysta trzydzieści siedem paragraf pierwszy Kodeksu Postępowania Karnego, artykuł czterysta trzydzieści osiem punkt czwarty Kodeksu Postępowania Karnego w związku z artykułem sto dziewięć paragraf drugi Kodeksu Postępowania w sprawach o wykroczenia i artykułem sześćset dwadzieścia cztery paragraf pierwszy Kodeksu Postępowania Karnego w związku z artykułem sto dziewiętnaście Kodeksu Postępowania w sprawach o wykroczenia zmienia zaskarżony wyrok w ten sposób, że w miejsce wymierzonej kary grzywny wymierza obwinionemu Włodzimierzowi Knurowskiemu karę nagany. W pozostałym zakresie zaskarżony wyrok utrzymuje w mocy i zwalnia obwinionego od ponoszenia kosztów sądowych za postępowanie odwoławcze. Rozprawy są jawne.
I jeżeli pan chciał przyprowadzić media, to sąd na to pozwala. Obywatele są równi wobec prawa. Każdy ma prawo do sądu, ale każdy również za swoje czyny w odpowiednich proporcjach musi ponieść odpowiedzialność. Kara grzywny dwieście złotych jest karą, która się może wydawać w warunkach ekonomicznych obecnie dla niektórych karą w ogóle symboliczną. W przypadku obwinionego, który dysponuje no, bardzo ograniczonymi środkami materialnymi, może to być kara dotkliwa, skoro, skoro yy, poniósł różne straty, a dzisiaj jeszcze wykazał, że został oszukany i nawet w tej sprawie utracił część swojego majątku. Dziękuję bardzo za udział w rozprawie.